Chciałam nakręcić filmik o tym, jak gadam o książce, którą ostatnio przeczytałam. I chyba nagrałam się już z 4 razy. <laughs> Nie podoba mi się to, jak gadam. Więc co zrobię? Przeczytałam Białe Noce. Nie podoba mi się, jest overrated. Wszyscy, którzy mówią, że ta książka jest historią miłosną, mają się stuknąć w głowę i zacząć używać tego, co jest w środku. Sorry, że tak agresywnie, ale jestem zirytowana. Wiecie co? Widziałam chłopaka na TikToku, który mówił: przestańcie czytać Dostojewskiego, przestańcie z tą rosyjską literaturą, czytajcie polskich autorów. I wiecie co? +1. Bo co to było? Dlaczego ludzie się tym tak bardzo jarają? Kibicowałam Nastence. Cały czas miałam nadzieję, że ona i ten jej chłopak sprzed roku będą reunited i będzie good ending. I był good ending. Nie obchodzi mnie główny bohater. Macie 26-letniego chłopaka, który jest tak bardzo samotny, nie ma przyjaciół, nie ma rodziny, szwenda się po tym Petersburgu. I co? Napotyka pierwszą, lepszą babę i od razu się w niej zakochuje. To moje ulubione. On na początku, kiedy spotyka Nastenkę, zachowuje się, jakby był starcem. On mówi, jaki jest stary. Ja mówię, ale ile ty masz lat? Faktycznie jesteś starcem? Powiedzcie mi. On ma 26 lat. To mówię, ile ona ma lat, że ty myślisz, że ty jesteś staruchem. 16? Nie, nie ma 16 lat. Oczywiście myliłam się. Ma 17 lat. Wszystkie osoby, które hejtują Nastenkę, side-eye. Nie mówcie. Proszę, przestańcie mówić. Na zawsze. No i tak, czy to było ok? Jakby nie, że mi się nie podobało, bo było ok, ale po prostu to, jak zhypowana jest ta książka, bez przesady. To nie jest książka o miłości, to nie jest historia miłosna, to jest opowieść o samotności. Opowiadanie o młodym, bardzo samotnym mężczyźnie. Jak on przy pierwszej lepszej okazji zakochuje się od razu, bo baba powiedziała do niego 3 słowa. Certified nice guy po prostu. Ale z tych lepszych wiadomości zaczęłam czytać Wichrowe Wzgórza. To znaczy tak w ogóle to przed Białymi Nocami czytałam W pobliżu dzikiego serca, ale się zmęczyłam. Nieważne, kiedyś do tego wrócę, nie teraz. Wichrowe Wzgórza it is. W zeszłym roku zaczęłam czytać, przeczytałam 50 stron, nie wajbowałam z tym, więc to jest moje drugie podejście. Myślę, że uda się tym razem. Jeszcze, o wow, uwaga, prawdziwe dobre wieści.
Usunęłam aplikację Goodreads. Super. Już tak dawno myślałam o tym, że Goodreads psuje mi experience czytania książek. I wczoraj gadałam z przyjaciółką, która mi powiedziała, wiesz co, usunęłam Goodreads. Ja mówię, co? Jak będziemy się update'ować, co czytamy? Okazuje się, że można ze sobą rozmawiać. Więc ten problem został wyjaśniony. Jednym z moich postanowień noworocznych było przestanie patrzenie na to, ile czytam, żebym przestała liczyć, ile książek przeczytałam, więc myślę, że to mi się teraz uda. Wydaje mi się, że w ogóle Goodreads jest aplikacją Amazona, więc nic dziwnego, że jest skonstruowana tak, żeby konsumować coraz więcej i więcej. Taki fun fact. I to jest wszystko. Będę wychodzić zaraz z domu, idę robić włosy. Bardzo nie chcę wychodzić z domu, bo właśnie wyjrzałam przez okno i pada śnieg. I to tak naprawdę pada. Nie, że na niby. Wow, globalne ocieplenie jest... Jednak nie. Jednak nie, bo jest śnieg za oknem. Nie uwierzycie. Przed moim blokiem są, wiecie, wielkie lampy. Tak siedzi gołąbek. Boże, jaki smutny. Koniec japowania. Nara.